Toca boca e e.
W poprzednim odcinku.
W naszym mieście otworzyła się nowa pizzeria po kawałku. Mamma mia! Kolejna pizzeria w okolicy? Kim ty w ogóle jesteś, dziecko? Trzeba pozbyć się konkurencji. Przez tą pizzerię stracę klientów. No dobrze, co ja mogę tutaj powiedzieć? Niemiła właścicielka przewraca oczami i zachowuje się, jakby pracowała za karę. A co to ma być? Chyba widzi pani wyraźnie, że siedzę przy stoliku, więc proszę mi podać pizzę na talerzu. I zrób nową, bo nie chcę takiej z ziemi. Była u ciebie Magda Wessler. Co jeśli ci powiem, że nasłał ją Luigi, żeby popsuć ci reputację? Co? To znaczy, że mam zamknąć swoją pizzerię? Oczywiście, że nie. Twoja pizza jest przepyszna. Nie martw się, pomogę ci. W końcu ty pomogłaś mi. Zanieś to, synku, margarita i pepperoni do stolika numer cztery. Tak jest. Niesamowite. Luigi? Maciu, tak się raduję na twój widok. <laughs> Haha, dobrze wiesz, po co tutaj jestem. A no tak, proszę, twoje wynagrodzenie. Mam nadzieję, że tamta podróba pizzerii wkrótce upadnie. Ha, czas pokaże. A teraz daj mi pizzę z owocami morza. Już się robi. Jedna pizza z owocami morza. <laughs> Luigi, aż zgłodniałam od tej pracy. Czy te krewetki są świeże? Oczywiście, że tak. Śmiesz wątpić w jakość mojej pizzerii? E, no chyba nie. Mamma mia, a może jednak one nie były świeże? Ale wiecie co, to nieważne. Ważne, że kasa się zgadza. Dzień dobry, co dla pana podać? E, czy to pizza topia pana Luigiego? Yy, nie, jest pan w mojej pizzerii po kawałku, otwarta już od trzech dni. Nie? Po kawałku? Łe, to ta, ta pani Wessler krytykowała tą pizzerię. Do niewidzenia! Mam nadzieję, że też do niewidzenia. Dzień dobry, czy kupię u pani bilety na autobus? Nie, to pizzeria, a nie kiosk ruchu. No dobra, rozumiem, idę szukać dalej.
Nie wierzę. Jedna negatywna opinia takiego krytyka kulinarnego potrafi tak zniszczyć czyjś biznes? Co ja mam teraz zrobić? Co? To, to niemożliwe. Najnowsze opinie o mojej pizzerii. Najgorsza pizza, jaką kiedykolwiek jadłam. Jakbym mógł, to dałbym ocenę zero na dziesięć. Nie polecam? Niemiła obsługa? Ciasno w lokalu, pizza niedopieczona. Przecież ja nie miałam żadnych reklamacji czy uwag do mojej pizzy. Te opinie są pewnie kupione przez konkurencję. <sighs> Idę do domu. I co ja mam teraz zrobić? Może jutro zrobię jakąś, nie wiem, promocję jeden plus jeden gratis? Witam Państwa przed telewizorami. Ja nazywam się Brygida Geoida i zaczynamy wieczorne wiadomości. Nowa pizzeria w okolicy po kawałku traci w oczach klientów po wizycie sławnego krytyka kulinarnego Magdy Wessler. No nie wierzę. Czy pizzeria po kawałku przetrwa ciężki czas i odbuduje reputację wśród mieszkańców? Nie ma lepszej pizzerii niż moja. Jeżeli chcecie zjeść prawdziwą włoską pizzę, to zapraszam do Pizzatopia na hasło Luigi dziesięć procent rabatu. Na koniec jeszcze ważny komunikat od twórcy tego odcinka. Zostawcie piętnaście tysięcy łapeczek w górę pod filmem, to pojawi się kolejny odcinek z gry Toca Boca. To wszystko na dzisiaj. Żegna się z Państwem Brygida Geoida. Jestem skończona. Dzień dobry. Byłem ciekawy, czy otworzysz. Nie poddam się tak od razu, to tylko chwilowy kryzys. Mam dla ciebie propozycję. O, a jaką? Powiem ci w zamian za ciepłą pizzę. Mhm, czyli kolejna darmowa pizza dla pana. No mam nadzieję, że to będzie tego warte. Proszę bardzo, oto pizza. I teraz zamieniam się w słuch. Mmm, jak zwykle przepyszna. Jutro w naszym mieście zaczyna się festiwal muzyczny Voxella. Tak, tak, pamiętam, ale no niestety nie mogę na niego pójść. Mój dobry znajomy miał prowadzić tam food trucka z jedzeniem. No niestety trafił do szpitala i nie ma kto wejść na jego miejsce. Może ty chciałabyś sprzedawać swoją pyszną pizzę na festiwalu. A jest tam w ogóle w tej budzie jakiś piec i miejsce do przygotowania pizzy? Oczywiście, że tak. Trzymaj tutaj wejściówkę i przemyśl to. Na pewno będzie tam masa głodnych ludzi po koncertach. Naprawdę? Bardzo panu dziękuję. To, to, to może odratuje trochę moją pizzerię. Powodzenia. Yy, halo, dobry wieczór. Ja przyszłam tutaj na zastępstwo do food trucka. Dobry wieczór. Poproszę w takim razie dokumenty.
Mhm, wszystko się zgadza. Zapraszam. Jutro będzie tu na pewno masa ludzi. To chyba ta buda. Ej, wygląda dobrze. No to przygotujmy ją na jutro. O, szefu na festiwalu! Można zdjęcie? Pewnie. Można też zdjęcie? Spokojnie, spokojnie, za moment. Zamówimy tylko jedzenie. Dobry, poprosimy wszystkie rodzaje pizzy. One są na grubym czy cienkim spodzie? <laughs> Haha, na grubym, żeby być dłużej najedzonym. Super, uwielbiam taką. Moi drodzy, dzisiaj sprawdzam pizzę na festiwalu muzycznym Voxella. Jest to jedyna buda w tym miejscu i mam nadzieję, że nie skończę w tym toj-toju. Gotowe wszystkie rodzaje pizzy dla ciebie. Dzięki wielkie, umieram z głodu, więc nie przedłużając, testujemy. Mmm. Mmm. Ha, odebrało ci mowę? Taka dobra ta pizza? Ej stary, to jest najlepsza pizza, jaką kiedykolwiek jadłem. Teraz druga. Mmm. Czekaj. Macie może jakiś stacjonarny lokal? Oczywiście, że tak. Pizzeria po kawałku na ulicy Pana Jawła. Jutro od jedenastej czynne. Tak więc ludziska, wpadajcie do pizzerii po kawałku. Moim zdaniem jest to najlepsza pizza, jaką kiedykolwiek jadłem. Dużo sera, pyszny sos i miękkie, puszyste ciasto. Przyniosłem pizzę. O, nareszcie, dzięki! Umierałam już z głodu. Mm. Ej, ale dobra! Ej, zaczekaj! Przynieś jeszcze dwa opakowania. Już się robi! Aż żal nie oznaczyć ich na tokagramie. Rewelacyjna pizza. Padam ze zmęczenia. dwanaście godzin ciągłego robienia pizzy bez chwili przerwy. Ale przynajmniej zarobiłam tyle, co w miesiąc. Czy Państwo przed telewizorami to widzą? Za dziesięć minut otwiera się pizzeria po kawałku, a pod nią stoją dzikie tłumy ludzi. Kolejka ciągnie się chyba na sto metrów. Yy, przy, przepraszam, a co tutaj się dzieje? Jak to co? Czekamy na twoją pizzę. Chcemy ją zamówić. Ja chcę pepperoni. Ha, chyba dzisiaj przydadzą ci się ręce do pomocy. Chyba tak, proszę wejść ze mną. Za chwilę otworzę, spokojnie. I co ja mam teraz zrobić? Nie rozdwoję się. Pomoże mi pan? Oj, dziecko, za każdym razem jak poprosiłem cię o kawałek pizzy, ty nigdy mi nie odmówiłaś. Pokaż mi tylko, jak obsługiwać kasę fiskalną. Naprawdę? Bardzo panu dziękuję.